Why don't we say that it's too late for
Cześć, witam Was serdecznie ponownie na moim kanale, witam Was w nowym filmie.
when I blame you for the things that weigh me down?
Dziś, kochani, pokażę Wam moim zdaniem fajne rzeczy, fajne gadżety, które możecie kupić w znanym sklepie IKEA, w którym ja kupiłam sobie kilka rzeczy, z których jestem bardzo zadowolona. Możecie je wykorzystać w kuchni. Ja jedną taką rzecz mam, co mogę ją wykorzystać w kuchni. Jak zarówno można ją wykorzystać w pokoju, gdzie macie kosmetyki, jak również w biurze. Kochani, jeżeli interesuje Was tematyka takiego filmu, to zapraszam do oglądania. Oglądajcie dalej. I kochani, nie przypadkiem usiadłam tutaj przy mojej toaletce. Również bardzo fajnym meblem, który można kupić w IKEA, jest toaletka, przy której właśnie siedzę. Ja się na nią zdecydowałam, gdyż widziałam u innych dziewczyn te toaletki i powiem Wam, że sprawdza się rewelacyjnie. Macie tutaj szufladę, w której możecie trzymać kosmetyki. Szuflada jest pojemna, no u mnie jest troszkę na dzień dzisiejszy bałagan. Muszę znowu zrobić organizację w mojej toaletce, ale no powiem Wam, że sprawdza się idealnie. I tutaj w tej toaletce mam takie wkłady kuchenne, które właśnie mi służą za moje takie przegródki w toaletce i powiem Wam, że jestem bardzo zadowolona z kupna tej toaletki, bo sprawdza się naprawdę świetnie. Jak również tutaj macie mojego Alexa. Jest to komoda Alex i ona ma 5 mniejszych szuflad i 4 większe szuflady. Jest bardzo pakowna. Powiem Wam, że mieści naprawdę dużo rzeczy. Ja jeszcze potrzebuję sobie do tego Alexa dokupić takie organizery, żeby móc sobie poustawiać fajnie paletki, żeby moje inne kosmetyki fajnie w niej były poukładane. Ale powiem Wam, że ta komoda sprawdza mi się świetnie i zauważyłam, że dużo youtuberek, dużo dziewczyn, które mają kosmetyki, trzymają właśnie kosmetyki w tych komodach Alex. Następną rzeczą, którą chciałabym Wam zaproponować i pokazać, jest to lustro, które mam naprzeciwko mojej toaletki. Powiem Wam, że podczas robienia makijaży czy szykowania się Codziennie rano sprawdza mi się ono idealnie. Jest dużym lustrem i widzę się w nim w całości. I do tego lustra dokupiłam sobie takie panele. Tylko polecam Wam te panele z żarówkami wymiennymi, bo IKEA ma dwa rodzaje takich paneli. Jedne są żarówki wymieniane, a drugie żarówki są na stałe, więc jak Wam się w tym na stałe spali jedna żarówka, to już musicie wymieniać cały panel. Więc polecam Wam na dziale łazienkowym kupić te panele i te panele są właśnie z żarówkami wymienianymi. Możecie wymienić, jak Wam się jedna żarówka spali, nie musicie wymieniać panela, tylko wymieniacie jedną żarówkę. I bardzo fajnie to tutaj wygląda. Jestem oświetlona z jednej i z drugiej strony i powiem Wam, że na takie codzienne makijaże, jak się rano szykuję, takie oświetlenie mi wystarcza i idealnie mi tutaj się sprawdza. I ostatnim meblem, który chciałabym Wam polecić, który fajnie sprawdzi się zarówno w pokoju dziecinnym, w salonie, jak również w takim pokoju jak mój makijażowym, jest to półka z IKEA, jest to lak. Ona ma kilka takich właśnie półeczek, gdzie możecie sobie postawić swoje kosmetyki, możecie postawić perfumy, możecie ułożyć książki. Bardzo fajnie się sprawdza, ma 7 takich półek, więc naprawdę ja ją sobie tutaj zamontowałam u siebie w pokoju i wydaje mi się, że wygląda bardzo ładnie i można ją wykorzystać naprawdę na różne sposoby. Kochani, tyle z mebli, przejdźmy więc teraz do gadżetów, do takich rzeczy, które również Wam bym chciała polecić, które u mnie się fajnie sprawdzają, więc przechodzimy do pierwszej rzeczy. I pierwszą rzeczą, którą dla Was przygotowałam, będzie to taka podkładka pod laptopa. Ja ją zakupiłam dzięki mojej koleżance YouTube'owej. Ona ją pokazywała w swoim filmie i bardzo mnie to zaciekawiło i powiem Wam, że ta podkładka sprawdza się rewelacyjnie. Ja najczęściej jak edytuję dla Was filmy, robię to na kolanach. Najczęściej siedzę na sofie po turecku lub trzymam laptopa na kolanach i było mi bardzo niewygodnie trzymając go po prostu na kolanach. Siedziałam w nietypowej takiej zgarbionej pozycji, bo musiałam się bardziej schylać. Ta podkładka jest świetna, tutaj sobie możecie położyć laptopa. Uwierzcie mi, że ta podkładka naprawdę jest fajna. Ona jest tutaj specjalnie tak wyprofilowana, że jak sobie tutaj położycie laptopa, to on idealnie na tej podkładce leży, nie grzeje się i bardzo fajnie się pracuje, jeśli musicie pracować troszkę dłużej na laptopie, bardzo fajnie się z tą podkładką pracuje.
Drugą rzeczą, którą ostatnio sobie zakupiłam, muszę to gdzieś odłożyć, ok, dobra, odłożymy tutaj. Drugą rzeczą, którą sobie zakupiłam, również będzie to podkładka i jest to podkładka pod telefon. Tutaj w tą podkładkę również wejdzie iPad, ale ja najczęściej używam ją pod telefon. Bardzo fajnie się to sprawdza i powiem Wam, że ja z rana jak się szykuję i robię sobie makijaż, to sobie najczęściej wkładam w podkładkę telefon, odpalam sobie YouTube i oglądam filmy podczas szykowania się, a także fajnie sprawdza się do wideorozmów, nie musicie telefonu trzymać w ręce, możecie sobie oprzeć o podkładkę i możecie sobie rozmawiać. I jeżeli rozmawiacie przez wideorozmowę, niestety telefon musi być położony w poziomie, bo gdy położycie go w pionie, na dole są głośniczki i mikrofon, wówczas ta rozmowa się tnie, ale uważam, że nie ma tutaj problemu, żeby ten telefon położyć sobie w poziomie i rozmawiać z kimś, czy na FaceTime'ie, czy na WhatsAppie. A zarówno fajnie tak w poziomie ogląda się filmy na YouTube, gdyż mamy na całym ekranie, wyświetla nam się film. Następną rzeczą, którą mam dla Was do pokazania, którą można wykorzystać również w kuchni, jest to taki talerz obrotowy. Ja go mam w naturalnym kolorze, jego możecie sobie pomalować. Jest to drewniany talerz, możecie sobie go pomalować na różne kolory, jakie Wam pasują w danym pomieszczeniu. Ten talerz możecie użyć w kuchni, ale zarówno możecie go użyć w pokoju, w którym pracujecie. Możecie poustawiać sobie na przykład tutaj swoje kubeczki, czy z pędzlami, czy dzieci z kredkami, jeśli chcielibyście to użyć w pokoju dziecinnym na biurku i nie ma problemu, żeby gdzieś tam z tyłu sobie znaleźć kredeczkę, czy wyszukać pędzel. Ja ten talerz lubię używać w kuchni i najczęściej jak mam gości, robię sobie tutaj taki talerz serów i kładę owoce, winogrona, jakieś krakersy i każdy sobie może obrócić, nie musi sięgać gdzieś z drugiej strony tego talerza po dany ser, który by chciał sobie skonsumować. Także bardzo fajny gadżet. Można go również używać do pizzy. Fajnie tutaj też sobie położyć upieczoną pizzę i jest on duży, więc mieści naprawdę ten największy rozmiar pizzy. Także taki talerz też bardzo fajnie się sprawdza u nas w domu. Następną rzeczą, którą warto kupić w Ikei, a o czym mówię, są to takie segregatory. To są moje następne segregatory. Już wcześniej zakupiłam sobie te segregatory do bielizny i to jest firma Stuk.
I ja Wam powiem, że ja sobie kupiłam je, żeby swoją bieliznę, swoje majteczki w niej posegregować. Sprawdza się świetnie. I dokupiłam sobie dwa następne, gdyż chcę sobie znowu w komodzie posegregować swoje biustonosze. Ja nie lubię, jak biustonosze są powyginane. No niestety tak teraz je mam poukładane, a wiem, że jak poukładam w to i powstawiam jeden za drugim, będą one lepiej wyglądały. Znajdę każdy stanik, który będę chciała założyć. No i te miseczki nie będą nam się wyginać, więc jeżeli jesteście ciekawi, jak te segregatory wyglądają w komodzie, to tutaj wyświetli Wam się film, jak sobie zorganizowałam moją szufladę w komodzie z moją bielizną. A te segregatory będę właśnie chcę sobie wykorzystać do mojej następnej szuflady z moimi stanikami, więc jeśli będę robić taką organizację, to pokażę Wam, jak sobie to zrobiłam, jak to wygląda. I powiem Wam, że nie kosztują one dużo, a fajnie utrzymują nam porządek w naszych szufladach. I kochani, mam jeszcze jedną rzecz dla Was. Tak się rozglądam, tak, to by było na tyle, nie będzie to długi film. Jeszcze mam jedną rzecz dla Was, a mianowicie są to takie doniczki. Ja je kupiłam na tym dziale kwiatowym i używałam je wcześniej, tak jak tutaj możecie zobaczyć, włożyłam sobie 3 pędzle. Ja je używałam do pędzli. No na dzień dzisiejszy na moją nową komodę kupiłam sobie takie organizery na moje pędzle, ale te również mogą Wam się sprawdzić fajnie na pędzle, czy tak jak wspomniałam, dla dzieci do pokoju dziecinnego, czy do biura na długopisy, ołówki, kredki, flamastry. Bardzo fajny gadżet, niedrogi. Są tych doniczek są różne wielkości, są większe i mniejsze, także warto zajrzeć tam na dział ten ogrodniczy, tam też można fajne gadżety do domu znaleźć. I kochani, to by było na tyle takich moich propozycji, co można kupić w IKEA. Od razu zaznaczam, film nie jest sponsorowany przez IKEA. Ja po prostu zdecydowałam się Wam pokazać, jakie gadżety ja mam w domu, co u mnie się sprawdza, co Wam polecam. Naprawdę szczerze Wam polecam te segregatory do organizery, do bielizny. Powiem Wam, że jak ułożyłam swoje majtki, to zrobiło mi się o wiele więcej miejsca. Wszystkie majtki widzę, jakie chcę założyć, mam dokładnie je fajnie poukładane i bardzo mi się to sprawdza. Jak również podkładka pod telefon i tamta podkładka pod laptopa. Świetne gadżety, rewelacyjna sprawa. Powiem Wam, że ja rzadko jeżdżę do Ikei, ale jak zajadę do Ikei, to szukam właśnie takich perełek, żeby sobie coś do domu takiego zorganizować, żeby było mi wygodniej i żeby to w miarę fajnie wyglądało. Kochani, ja mam nadzieję, że spodobał Wam się taki film na moim kanale.
Dziękuję Wam za miłe komentarze. Poproszę o kciuka w górę, jeśli spodobał Wam się ten film. Zapraszam do subskrypcji, zapraszam osoby, które zerkną na mój kanał, aby zasubskrybowały mój kanał. I oczywiście nie zapomnijcie włączyć dzwoneczka, bo ten dzwoneczek powiadomi Was, że na mój kanał wszedł nowy film, jak również powiadomi Was, że ja odczytałam Wasz komentarz i na niego odpowiedziałam. Także będzie mi miło, jak zostawicie komentarze pod moimi filmami. My, kochani, na pewno widzimy się w następnych filmach. Wytrzymajcie się cieplutko i do zobaczenia. Buziaki. Pa!
Why don't we say that it's too late for us now? Why do we stay when I blame you for the things that weigh me down?